Dzień dobry, moje drogie lwy. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania tygodniowego. Twoja główna siła w najbliższym tygodniu. Co najlepiej pielęgnować. Tutaj koncentrujemy się na tym, co dodaje energii. Zaskoczenia tygodnia, niespodzianki, jak najlepiej zareagować, ukryte sytuacje, czasami małe kryzysy, które mogą przerodzić się w coś dobrego, jeśli zostaną przez Was zauważone, zaopiekowane, prawda? Miłość, ogólny klimat w miłości, w relacjach, w singlowaniu. Najkorzystniejsza proponowana... O, pięknie w miłości lwy. Najkorzystniejsza dla Ciebie postawa, jeśli chodzi o sprawy miłosne. Tutaj rozpatrujemy energię między Tobą a Twoim partnerem, między Tobą a otoczeniem lub po prostu Twoje nastawienie do spraw miłosnych. Praca i finanse. Najważniejszy temat w pracy, w sprawach finansowych i najbardziej sprzyjająca Tobie strategia działania. Tu sprawy zawodowe pokazały się jako możliwość, wracam do rozmowy, ponownie jakby jakaś możliwość się przed Tobą otwiera, natomiast tym razem należy na to spojrzeć strategicznie. Jeśli chodzi o kwestię, bo tutaj pokazała się taka energia trochę drugich szans w pracy, drugich szans, jeśli my jakby żeby tak, ktoś cię próbuje może omamić jakimś projektem zawodowym, to trzeba wyjaśnić do końca wszystko, zanim się na to zdecydujesz. Bo ten projekt zawodowy, ten projekt, wiesz, jakby jakaś oferta pracy na przykład, to może się nie okazać, że to wygląda zupełnie inaczej <sighs> niż było omawiane. Więc na to bym zwróciła uwagę. Zwróciłabym uwagę na sprawy zawodowo-finansowe w kontekście doprecyzowania szczegółów, detali, byciem maksymalnie transparentnym i nawzajem oczekiwania transparentności być może od drugiej strony sytuacji, szczególnie jeśli są to jakieś kluczowe ustalenia, dlatego że w waszym życiu zawodowym związanym z pracą, współpracą, projektami zawodowymi pojawiła się taka energia z gatunku nie do końca wiadomo, o co chodzi, albo no, ktoś próbuje tutaj jakby sprytem coś, tylko chodzi o to, że ten spryt, pamiętajmy, że po siódemce mieczy mamy ósemkę mieczy, doprowadzi raczej do ograniczeń w tej sytuacji, a nie do swobody, nie? Więc to tak jakby trochę spryt niższych lotów nam się pokazał. I wy na to, moje drogie lwy, powinniście zwrócić uwagę, to się pokazało jako taka, no pierwsza rzecz, która się gdzieś tam mi rzuciła w oczy.
A tak w ogóle, drogi lwie, to zobacz, masz kartę świat, masz kartę transformacji, masz kartę sądu ostatecznego, czyli aż 3 karty wielkich arkan. To może być jakiś potencjał do ważnej zmiany, wiesz? Tak sobie o tym myślę ja. Dobra, zacznijmy od początku. Twoją siłą jest karta świat, znaczy w sensie taka energia nam się tutaj pokazała. Więc twoją siłą jest gotowość na nowy etap, uważam. Więc możesz też czuć, że coś się domknęło ostatnio w tobie, wokół ciebie, wiesz, czy to mentalnie, czy emocjonalnie, czy zawodowo. I teraz pokazuje się taka energia, okej, ja już zintegrowałem swoje dotychczasowe doświadczenia, mam jakąś wewnętrzną pełnię, prawda? No i teraz jakby chcę iść dalej. To jest troszeczkę tak. Więc w najbliższym tygodniu uważam, kotwicą dla ciebie jest ta świadomość, że ja już nic nie muszę nikomu udowadniać na przykład. Przeszedłem przez swoje i wyszedłem z tego zwycięsko, z sukcesem, odniosłem sukces. To jest dla Was taka informacja. Jeśli chodzi o kwestię, co pielęgnować, no pokazała się szóstka monet, która zazwyczaj oznacza wymianę z innymi, prawda? Dawanie z otwartości, ale też umiejętność przyjmowania. Więc może pojawić się okazja, by komuś pomóc. Być może ktoś wesprze ciebie. Chodzi o równowagę energetyczną, chodzi o równowagę ogólnie. I jakby jesteś w takiej dobrej wewnętrznej pozycji, w spójności, w dojrzałości, w równowadze. Korzystaj z tego. Dziel się sobą i niech energia, zadbaj o to, żeby energia płynęła w obie strony. Czego nie widać? Zaskoczenia. Dziesiątka monet to jest dobra karta, tak? Znaczy to jest bardzo dobra, choć duża karta jako niespodzianka, bo ona może oznaczać nagły zwrot w kierunku stabilizacji, jakąś ofertę, tak? O rodzinne wsparcie, jakieś rozwiązania finansowe dosyć korzystne, coś, co przynosi realne poczucie bezpieczeństwa i to się pojawia tam, gdzie się tego nie spodziewasz. Troszeczkę tak. Jak zareagować? Transformacja. Trzeba tak, żeby przyjąć tę na przykład stabilność, trzeba pozwolić odejść czemuś innemu. Więc to może oznaczać na przykład zakończenie jakiegoś starego sposobu działania, przekonań, nie wiem, relacji, roli, żeby oczyścić przestrzeń na to nowe. To troszeczkę tak, bo to nowe wydaje się być trwalsze, to jeszcze taka informacja. Trochę jakby możesz zyskać bardzo dużo, natomiast nie do końca na swoich jakichś starych warunkach. To jest troszeczkę tak. Zbliża się okazja do realnej stabilizacji, 10 monet, ale trochę jakby ceną tej sytuacji jest pożegnanie się symbolicznie lub dosłownie z czymś, co już po prostu nie służy, nie działa. Wypaliło się, zakończyło, że tak powiem, swój sens, już straciło sens. W miłości 8 buław, no to w miłości to tak intensywnie, szybko, bez hamulców, nie? To może być tydzień, gdzie, że tak powiem, w ogóle też jakaś komunikacja się rozwinie, wydarzenia przyspieszają, ok?
Może dojść do nagłych rozmów, do spotkań, do zaproszeń. Jeśli jesteś singlem, to jest bardzo dobra energia na świętowanie. Nie na, no może na świętowanie też, skoro już to <laughs> słowo wyszło z moich ust, ale raczej powiedziałabym energia randkowa, tak? Na flirt, na flirtowanie, tu jest dużo pasji bowiem. Ale w relacjach też będzie się działo i to w szybkim tempie i tu jest dwójka kielichów obok. I w ogóle najlepsza dla Ciebie postawa to jest otwartość na bliskość, otwartość na partnerstwo, otwartość na wzajemność. Pozwól siebie gdzieś zaprosić, drogi singlu, bądź otwarty na ten flirt, tak? To jest gotowość na prawdziwe połączenie. Nie tylko fizyczne, ale również emocjonalne, więc jakby podsumowując, miłość chce płynąć szybko, intensywnie, ale na takim prawdziwym, szczerym polu, tak bym to określiła. No trochę może, żeby... No, nie obawiaj się tej emocjonalnej dostępności, jeśli czujesz, że to, co czujesz, jest prawdziwe i jesteś gotów na prawdziwe połączenie, tak? To dla singli bardziej, które flirtują, umawiają się, randkują. Praca, finanse, najważniejszy temat. Czas decyzji sąd ostateczny, prawda? Jakby możesz poczuć też potrzebę zmiany jakiegoś kierunku, jakby takie wezwanie do zrobienia czegoś większego, prawda? To jest troszeczkę tak. Najlepsza strategia, działaj rozważnie. Zostaw coś dla siebie, nie wszystko musisz mówić głośno, to jest troszeczkę tak. Obserwuj otoczenie, tak? Działaj niekonwencjonalnie, to jest jeszcze taka informacja. To moment jest tutaj przebudzenia w pracy, ale chodzi o to, żeby działać ostrożnie, z mądrością. No trochę tak, ok? Już jakby nie idę głębiej w to, proszę, żeby sobie każdy sam też zinterpretował. Podsumowanie, dobra? Teraz już jakby reasumując. Ty psychicznie pokazujesz się w dobrym miejscu. Zintegrowany, gotowy na kolejny etap, więc dobrze jest tylko po prostu pielęgnować wymianę energetyczną, równowagę, dbać o tę harmonię, prawda? Zaskoczeniem może być to, że nagle otrzymujesz coś trwałego, finansowo, relacyjnie, rodzinnie i to wymaga przemiany, a nawet pożegnania czegoś, co do tej pory było być może jakoś tam aktualne, ale po prostu to jest większe, lepsze, przyjemniejsze. Jeśli chodzi o miłość, bardzo dużo szybkiej, intensywnej energii. I single, warto iść w stronę prawdziwego połączenia, dosłownie. Praca, finanse, działaj mądrze. Zachowaj coś na później, nie od razu, nie pokazuj wszystkiego, co myślisz bądź planujesz, ok? To jakby trochę jeszcze taka informacja. Dobra, dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.